Powalona. Zrobiłaś to specjalnie po to, żeby mi dokuczyć. Przyznaj się.
Co tutaj robisz, Krucus?
To nie była moja żona.
Już przyleciałeś tutaj, tak?
Nigdy nie miała nic przeciwko temu, jak wychodziłem z kumplami do pubu czy na mecz.
Co tu robisz? Co tu robisz?
Kochałem ją za to. Wtedy wszystko zmieniło się o 180 stopni. Nie musicie tego otwierać.
Co tu robisz?
Wiem, zupełnie zwariowałaś, odbiło ci.
Uciekaj.
Musimy do lekarza, wiesz?
Uciekaj.
To ty jesteś problemem! Powinieneś więcej pracować! Nie musielibyśmy płacić ludziom za pomoc w hurtowni. I jeszcze można było coś zaoszczędzić.
Przestań, to cały czas ty bierzesz sobie wolne.
Nie rozmawiamy o mnie! Ja nie kupuję biletów na jakiś mecz!
Słucham? Bilety na mecz to był prezent od Jana.
Tak.
Ja za nie nie zapłaciłem.
Akurat.
Krucus, co ty tam robisz?
Słuchaj, no stary, my musimy iść, no co jest?
Chodź tutaj, chodź.
Sorry, stary, moja żona wyrzuciła bilety.
Krucus, no chodź, tam ci dałem jedzenie już. No chodź tu.
Maria, powiedz mi, że to nieprawda, to był prezent.
Krucus.
Zamknijcie się i wynoście się stąd. Jesteście warci.
Krucus, no chodź.
Zupełnie zwariowałaś.
Wynocha mi stąd.
Uspokój się. Chodź, Jan, idziemy na piwo.
Krucus, chodź tutaj.
Pozdrowimy się, bo raczej na nas nikt nie czeka. Miałem tego dość.
Krucus.
Próbowałem ją przeprosić, chciałem się dowiedzieć, co jest grane.
Chodź tutaj.
Ale moja cierpliwość też miała granice.
Krucus, chodź tutaj.
Joanna przyszła pomóc w hurtowni. Dziewczyna wie już od ojca o tym, co zrobiła matka.
Krucus.
Chce z nią o tym porozmawiać.
No chodź.
Mamo!
No i przyleciałeś, tak?
Jak mogłaś zniszczyć tacie prezent od wujka?
Przyleciałeś do mnie, tak? A buzi kto dostanie?
A jak on mógł się na mnie skarżyć?
Kto dostanie buzi?
Miałam się z nim spotkać na mieście po meczu, a on mi nagle mówi, że on na stadion nie idzie, bo wyrzucił z niego bilety.
Kto dostanie buzi? Co? Ty zwariowałeś dzisiaj chyba, co?
No i co ty robisz?
Ganiasz, latasz, szalejesz?
Jak ty się zachowujesz? Czemu zniszczyłaś tacie urodziny?
Co to ma być?
I czemu zniszczyłaś prezent od Nie wiedziałam, że dostał je od Jana.
Co to ma być? No.
Myślałam, że sam je kupił. I to był powód, żeby je wyrzucić?
Tak?
Przecież wiesz, że na nie przelewa, a on wydaje na takie błahostki.
No chodź tutaj, Krucus.
Wujek mu je kupił.
Krucus, gdzie